Siemano widzowie, siema w kolejnym odcinku. Ogólnie ostatni odcinek robiłem, znaczy no, robiłem wczoraj, ale dzisiaj po prostu będziemy sobie grać kilka gierek w Brawl Stars. Jak widzicie, od tamtego dnia jakoś nie grałem tu w Brawl Stars, bo mi się nie zmieniło, zostałem na tym skinie. Więc za bardzo nie grałem, nie miałem czasu. Dzisiaj po prostu sobie pogramy, otworzymy z kilka stadiopów z karnetu. W ogóle za niedługo będzie odcinek, jak będę kupować karnet, więc i to plus, bo mi się tak podobają te skiny do Shelki. Ogólnie nie mam żadnych fajnych skinów do Shelki. Ogólnie mam tylko jeden, tą rozbójniczkę. Pewnie słabo, sobie innych nie kupowałem totalnie. Nie wiem czemu. Jeszcze niedawno była ta księżniczka Shelly, ale ja na nią bardzo długo zbierałem, ale nie zdążyłem jej kupić i już nigdy nie wróci. Nie wiem, kim będziemy mogli sobie grać. Możemy... Chyba już nie wiem, czy się już skończyły te podwójne punkty. Tak to byśmy sobie mogli... Tutaj trochę daleko, ale moglibyśmy też wbić, bo teraz się chyba, jak się nie skończyło, to by się dostawało po 500 za jedną wygraną grę na srebrze 3, bo mam... Ogólnie dzisiaj sobie wbiłem na koszyk, nie, chyba na koszykówka mnie już tak wkurzyła, że nawet z niej wyszłem, bo próbowałem Stu. No i sobie wbiłem na Golda 1 dzisiaj, więc jest git. I teraz mi brakuje jednej gierki tu. Tak, bo chyba jeszcze nie jest, za jedną gierkę się dostaje 500, to by mi wystarczyło. Ale dobra, nie będę już tak przedłużać, nie wiem. Ja gram sobie, a wezmę sobie Charlie. Charlie spoko postać, nie mam jej jakiejś mocno ulepszonej. Więc jak wygramy gierkę, wbijemy sobie jeden poziom karnetu i będziemy mieć jednego losowego stardropa za gierkę, więc będziemy sobie grać na tej mapie co ostatnio. Znaczy, nagrywam ten odcinek rano. O, mamy boty chyba. Bo widziałem, że jakieś lobby nie było najlepsze w ogóle ten site mnie dzisiaj nie rusza.
Kurde, ja się schowałem ze skrzynką. Ja jestem jakiś... Ja, Jezu. Nie, no, nie. No, z boty robią. Dobra, ja jestem jakiś upośledzony. Mnie bot porobił. Ja myślałem, że ja się schowam za tą skrzynkę, żeby ten bot porobił tą skrzynkę i ten Sledge go dobija. Jezu, jakim ja jestem debilem. Dobra, sorry widzowie. Nie śmiejcie się ze mnie. Wiecie, że ja jestem jakiś upośledzony. Cofnięty na umyśle. Dobra. Teraz znowu są boty. No mam pająki. Dobra. To sobie giniesz. Tego też porobię. Że mamy dwa razy klony. Bo jeszcze ten Leon ma klona. I... O kurde. Ile ten Colt wali? I one nas też chronią, kurde. No to sobie pozbieram z niego, co zostało. Dobra, przydałoby się wyjaśnić tego Colta. Kurde, zrespił się ten Barley. On będzie wkurzający, ale nie no, myślę, że go porobimy spokojnie. Dobra. <laughs> No nie, on dednął. Ja mam 40 power... 40, Jezu, 10 power cube'ów. Tu coś było. Gdzie to było? Co to? No jesteś... Dobra, walę ciebie kokon. Kurde, tu jest jeszcze Cordelius. Ile to ma? 11? Ile? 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 <laughs> Boty nas porobiły. <laughs> Ja się kręcę. Ale dobra, po 7. Chyba się zalicza do wygranej. Dobra. Otwieramy nosem. O, no, podskocz. Podskocz. Nie, bardzo rzadki. Ale ważne, że nie rzadki. 50 punktów mocy i mamy? Chyba mamy, tak. Dobra, tak ledwo co, na styk. Na styk. Widzowie. No okej, no to tutaj jeszcze nie będziemy. O, akurat serio nam się podbierał. Myślę, że sobie odbierzemy nawet wszystko. Se poulepszamy kogoś i sobie nim pogramy. Dobra, rzadki. Dobra, trzeba coś wyczarować fajnego. Bo nie może... Trzynastka. Nieszczęśliwa, a jednak szczęśliwa będzie. Zobaczycie. Zobaczycie, widzowie. Patrzcie. No dobra, dobra. Dobra, żartowałem, żartowałem. Lecimy dalej. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Ty, już nie mamy stadiopów. No to ci heca. Aha. Dobra, odbieramy punkty mocy. Dawaj mi to szybciej, lagi, jak kurde, nie wiem gdzie. Dawaj mi monetki.
Będę, tak jak mówiłem, będę kupować karnet. Tylko nie wiem, czy raczej chyba następny odcinek to nie będzie, ale jakiś pobliższy, tak za dwa albo jeden. Jeszcze też tak od razu nie będę wrzucał tych odcinków. Tylko kilka tam shortsów dla was wrzucę i mamy 2000 monet. No to moglibyśmy sobie jakiegoś Star Powera kupić, bo coś odbierać. Nie mogę z tego Mortisa. Ja mam 600 pucharków na tym Mortisie. Bo ja totalnie nim nie umiem grać, nawet Star Power. Dobra, nie wyzywajcie mnie. Weźmy sobie poziom, o kurde, tam był poziom mocy. No kurde, no jaki ja jestem upośledzony. Dobra, mamy. I na 11 niestety nie mogę nikogo ulepszyć. A jakbym sobie poodbierał, to bym mógł. Ale na Leonie nawet nie mam Star Powera, więc się nie opłaca. El Primo bym się poulepszał. Bo by mi później wystarczyło w sumie tego, no żeby grać z Hipsem. Czyli czemu ja nie mam skinia El Tigro. Dobra. Żeby nie przedłużać, musimy... O, Poco Sigma. Na razie nie. <laughs> Oczywiście muszę wbić Poco Sigma na 20, na 25 rank. Te live'y jakieś takie nie będę ulepszał jak Stula i Lori, bo nie ma po co, jak nie mam Hipsa. Ja czekam na Hipsa do Stu. Później go będę tryhardował, chłopie, na 30. Kurde, ta perła by się też przydała, jak mam fajnego skinka, nawet dwa. Prawie mam wszystko do niej. To by się przydał. Ty, a co tu jest? Nie, tu są punkty mocy. Ja tych punkty mocy mam w ciul w ogóle teraz. Totalnie. Mi są potrzebne monetki. Monetki ogólnie są chyba jakieś lepsze. Krótka bym się też ulepszał, ale coś nie mam, kurde. Cordeliusa też bym się mógł ulepszyć. Mam Star Powera, ostatnio dropnąłem z Mega Świni. Hrosę bym się też mógł ulepszyć. Sorry, jak ja syplenie. Ale nie umiem mówić ry. Dobra, poczekajcie. Ja coś tutaj chciałem ulepszyć.
Czekajcie, co ja miałem ulepszać? Jak coś trafiłem do czegoś. A, do perły trafiłem Hipsa. Tak, bez kitu, teraz zauważyłem, jakim jestem debilem. <laughs> Dobra, nie, ulepszamy El Primo. Dobra, ulepszamy. 90 moc. Jakie lagi. Jeju. Kupię sobie później. Nie wiem, co polecacie? Mi się wydaje, że to będzie nawet mocne na El Primo. Będzie sobie będę spamił tymi ultrami. I tarcza mu niepotrzebna. Szybsza regeneracja, mi się wydaje. On ma dużo HP, też będzie fajna. Albo damage. Damage też już tak jakby sam dużo zadaje, ale wiecie. No, El Primoska myślę, i no 2000 to w sumie jednak nie dobijemy. Stąd bym miał w ogóle dużo. Czekajcie, 900. Nie, to nawet... Jezu, jak ja już mam tego mało. Co ja tak dużo podbierałem? O kurde, ale spadłem w ogóle z rekordu. W sumie to nie dużo, ale 25 tysięcy zaraz siadnie bam. I będzie ok, bo będzie mityczny startup. Nie wiem, co by mi się... Jakiś skin, kurde, tropikalny albo tropikalny kierek by mi się nie przydał, bo mamy już lepszego. Znaczy no tamten jest bardziej chill chill, ale mam jakby do tego bardziej tego droższego i ma animację tego kurde no. Rubinowy książę Kierek. Ty, już się mapa zmieniła, czaje maje, hokus pokus. Ja cię kręcę. Czaje maje, hokus pokus. Ty, ta mapa, ona była tak nie, ona była niedawno w Brawlu, ale ja wtedy dużo nie grałem. Ta mapa jest fajna. Dobra, to też jest... Czemu ja mam boty? Ja mam tego gadżeta, ale chłopie. Te boty to ledwo co myślą, ledwo co się ruszają, dobra. Patrzcie, jaki moment, nie no, dobra. Ja... Mnie ta Max zaraz porobi. Jestem jakiś upośledzony, naprawdę. Nie wiem, mam jakąś teraz fazę głupości w tym Brawl Starsie, dobra, nie. Dobra, rzucam, kurde, gadżet mi to za... Jezu, jakie opóźnione tempo. Dosłownie klikam tego gadżeta szybciej. A on mi działa, kurde, opóźnione tempo. Dobra, ja jestem upośledzony, ja nie umiem tych gadżetów walić. No dobra, bo... O, dobrze, że Miśka nie rzuciła.
Dam ci emoteczkę. No taka spoko emotka. Juuu. Bo co? Patrz, porobiło mnie prawie to gówno. Dam ci serduszko. Smoczek. Te smoki w ogóle ogólnie są mega fajne. Mi się podobały mi się najbardziej te emotki z tego karnetu, więc je kupiłem. Kurde, znowu do mnie dzwoni. To mama do mnie dzwoni, więc nie hejtujcie.